Jakim kulinarnym terminem mężczyźni określają kobiety? Gosiu.
Cytrynka?
O, cytrynko, mnie się to podoba, ale zobaczmy, czy mamy taką odpowiedź. Niestety nie. Olu?
No ja bym wolała chyba bardziej na słodko, więc może cukiereczku?
Cukiereczku, bardzo ładnie, bardzo słodko. I czy mamy? Mam cukiereczek siedemset pięćdziesiąt złotych. Ktoś tak mówi do ciebie czasami, Olu?
Bardzo bym chciała.
Mm. Solomon?
Przysmak, miód.
Miodku.
Mhm.
Miodku. Zobaczmy, kto wie, kto wie. Niestety nie mam takiej odpowiedzi, ale dobrze myślałeś. Wiolu?
Wiem, jak panie mówią na panów, są to niezłe ciacho, ale panowie na panie, może brzoskwinka?
Dlaczego brzoskwinka?
Nie wiem, może te zaokrąglone kształty i taka ładna cera w kolorze brzoskwini. Ty moja brzoskwinko.
Zobaczmy, czy mamy. Niestety nie mamy. Tylko jedna była dobra odpowiedź i co można było jeszcze powiedzieć? Najpopularniejsze to babka. Potem, no sorry, pasztet. Idziemy dalej. Pączuszek. Dalej też przykre. Pulpet. Potem rybka. No, przed ślubem rybki, rybka, a po ślubie flądra, nie? Potem czekoladka i za dwa i pół tysiąca niestety można było powiedzieć baleron.